Witam ponownie. Witam ponownie. Chyba będzie mnie widać, nie wiem. Czy bliżej zrobimy? Może. Co się dzieje? Patrzcie. Jest dobra. Zbliżymy to. Dobra, trochę mnie z boku widać. A może jednak zrobimy w oddali, jest jednak lepiej mnie widać. Dobra, już jest tutaj. No niestety te testy wyszły nieciekawe. Nie mogę na maszynach ćwiczyć żadnych, tylko indywidualne. Znaczy ja tak czułem, no ale, ale słuchajcie, miesiąc testów na maszynach sto sześćdziesiąt złotych, tylko i wyłącznie. A indywidualnie pół godziny sto dwadzieścia złotych. Czyli na maszynach nie każdy może, że tak powiem. Chodziłem normalnie, starałem się, że tak powiem. I okazało się, że no nierówno idę, że, że mnie tam buja, et cetera i w ogóle. I nie da rady. Oj, tam inne jeszcze tam były, także pani, okazało się, ładne imię, pani Magdalena, o, z rok temu miała mnie w swojej opiece. Bardzo sympatyczna, miła osoba. Jak się spojrzy na jej twarz, to taki jak aniołek wy-, wymalowany, e, że tak powiem, w dawnych tam na obrazach. No także mówi, niestety, indywidualna zostaje. Za dużo pan ma, mówi, no dwa zawały, to już jest dla nas ostrzeżenie, że wysiłek może się przekształcić w coś tam, nie? Także to już odpada akurat. A tarwa kulszowa też na to trzeba, mówi, uważać, bo mówi, to są indywidualne, mówi, ćwiczenia i, i tym związane, to jest co innego, że tak powiem. Także zostało tak, jak zostało.
Mam do was, kochani, prośbę bardzo wielką. Kto z was bierze udział w live'ach, czyli streamach, powiedzmy codziennie wieczorem dwudziesta pierwsza z haczkiem, bo też nie, różnie mi tam, to zwracajcie też uwagę innym, innym osobom, które wpadają, zachowują się bezczelnie, po chamsku, et cetera. I w ogóle używając naprawdę, e, że tak powiem, chamskich jakichś przyzwyczajeń, nie wiem skąd i jaki w ogóle. E, druga sprawa, ja nie jestem waszym, znaczy nie mówię o subskrybentach, bo mo-, umieją się zachować, ale pozostali. Jestem osobą starszą już. Nie jestem waszym kolegą, co razem z wami wódkę piłem albo na panienki chodziłem, czy coś takiego. Należy mi się szacunek. Nie, do widzenia, dziękuję. Będę bezwzględny dosłownie. Kto nie będzie się umiał zachować, przywitać mnie, to będzie po prostu wyrzucany bezczelnie, banowany. Innym nikiem czy na, przezwiskiem będzie, to i tak wcześniej czy później wyjdziemy, bo każdy ma indywidualny I P, pamiętajcie o tym. Nie ma mądrych, co to nie ja, ja wszystko znam się na e, informatyce, tralalala. Nie, nie, nie. Każda osoba na świecie ma swój indywidualny I P. Nie ma drugiego takiego i, i nie ma w ogóle sposobu, żeby coś podrobić. A, a jeszcze jest, wsadzę program, który pokazuje, że ukrywa się I P. I też będę blokował i powiadamiał YouTube, a nie wiem, i czasami policję. Przykro mi bardzo, ale to jest prawda. Jest to mój kanał, ja go założyłem, ja staram się z ludźmi rozmawiać w kulturalny sposób i wymagam kultury. I tyle. <clears throat> Jedziemy, jedziemy. Dzień taki, jaki dzisiaj jest do bani, że tak powiem. Nie wiem, pewnie będzie chciało padać, podejrzewam.
I nie, kochani, nie przychodzimy po to, żeby się zabawiać. Są super czaty płatne, super naklejki. Płacamy jakieś symboliczne grosze, kupujemy to i jest fajnie. No i subskrypcje. Szczególnie kciuka do góry i subskrypcje. To mnie na tym bardzo zależy, bo za to z czasem jakieś pieniążki do skromnej emerytury będę miał, że tak powiem. Ale przychodzić i siedzieć i, jak to się mówi, złościć mnie i innych pozostałych subskrybentów, uczestników, to nie, na takie coś nie ma przyzwolenia mojego. Nie wiem jak, znaczy się inni ci youtuberzy też mają różne problemy, ale mają też problemy, żeby was tam, jak to się mówi, out, out, out i, i koniec nie ma. Kultura, jeszcze raz kultura obowiązuje. Czy to dziewczyna, czy to chłopak, zwracasz się per pan i koniec. I powitanie, dzień dobry, dobry wieczór, a nie hello, hej, albo coś tam. Są bezczelni, którzy piszą, zrobiłeś pałkę, to tamto, no, no to przecież to urąga czemukolwiek. No, ten się zastanawiał, zastanawiał i wyjechał. I to, to jest takie, no tak, W G M rejestracja, Grodzisk Mazowiecki. Większa wiocha. Kobita. Ja zawsze mówiłem, że kobiety kierowcy to, to jest pici pici kłak bardzo dobrych kierowców, że tak powiem, jako kobiety. Reszta to jest przypadkowe. Tatuś kupił na leasingu albo wziął w leasing samochód i zamiast służbowy to jest do celów prywatnych, no musisz sobie zrobić prawo jazdy. A jak się robi prawo jazdy? Za coś. Jest wiele opcji, nie tylko za pieniądze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku siadłem za kierownicę. Nie miałem żadnego wypadku z winy mojej. A miałem sporo wypadków, że byłem jedną nogą na tamtym świecie. Pan Bóg inaczej chciał.
No. Jest również moja prośba, ale to jest już dla ludzi inteligentnych, z charakterem bym powiedział, bo zwykły śmiertelnik to, to, to tego nie zrobi. Zbieram na sprzęt, no sprzęt, który y, był w zasadzie i jest moją, moim hobby życiowym, moją taką ulubioną, powiedzmy, rzeczą. No. Nie stać mnie w tej chwili kupić radiostacji, nawet używanej z drugiej ręki, bo to jest wydatek rzędu dwa, dwa i pół tysiąca złotych. Emeryturę mam skromną, po, większość pokrywa le-, leki i rehabilitacja. Z każdej strony kto jak może mi pomaga. No tak się złożyło. Nie żalę się i nie chwalę się, et cetera. Caritas też dostaje co miesiąc coś tam, powiedzmy, żeby mm, można było godnie przeżyć. Chodzą mi zamysły po głowie, żeby do tych pójść po, na pożyczkę, bym spłacał w razie czego, ale to też jest raczej nierealne. I chcę zebrać, żeby mieć kontakt z takimi jak ja i nie tylko na całym świecie. Angielski słabo znam, ale jakoś się tam daje, że tak powiem, bo głównym językiem w tym hobby jest, w krótkofalarstwie jest język angielski. Mam taki model radiostacji wymarzony, ale trzy tysiące to jest dużo pieniążków. Natomiast jakiejś tam mniejszej już klasy to za dwa, dwa i pół można trafić. Także jest tam w moim panelu, znaczy profilu, podane konto prywatne. Bardzo bym prosił, żeby, ale darowizna, darowizna musi być napisane. Dla was lepiej i dla mnie lepiej, bo tak to trzeba wypełniać kupę druków, bo tak Rudy se za, zażyczył, że tak powiem.
Akurat kamera nagrała, jak kierowca. Dzieci stały, a kierowca miał w dupie i se jechał. I tam dzieci. W P I dziewięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt cztery J. Honda biała. I kobieta za kierownicą. Gada przez telefon.
Mobile, mobile, sprawdzam radyjko.
Znaczy kolego.
Ślicznie dziękuję. Pozdrawiam szerokości.
Trzymaj się kolego.
Trochę.
Na razie wyłączymy. Jesteśmy u Karola. Pieczywko musimy kupić.